Hände machen mich verrückt, denn wir lieben uns zu dritt, denn wir lieben uns zu dritt. Es ist nur ein kleiner Schritt, komm, wir machen Liebe zu dritt.
Dziś robimy fanpak z wisienką.
Z wisienką.
Oui, pamiętamy, fanpak muszą być jaja, żeby było śmiesznie. <laughs> Dodajemy internet i dwie laski z T V. Angelina, Julia i mieszamy, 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 mieszamy. Na koniec dzwonimy do koleżanka z Paris po ściptę pikanterii. Voilà! I fanpak H D gotowy.
Z okazji parapetówki w Orange Funpack H D z prawdziwą wisienką, rozmowami do całej Unii, U S A, Kanady i Australii za darmo na zawsze. Dziś zmienia się z Orange.
N prezentuje rewolucyjny dekoder H D, dzięki któremu zatrzymujesz, cofasz i nagrywasz filmy i programy. Teraz w dowolnym momencie możesz zatrzymać film w trakcie oglądania. Liga Mistrzów w jakości H D. Bramka, której sędzia nie uznał? Jeśli masz telewizję N, pauzujesz i przewijasz mecz na żywo i sprawdzasz, czy faktycznie był spalony. Tylko teraz wszystkie pakiety za trzydzieści osiem złotych miesięcznie.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Zagraj w Lotto i nie pozwól, by ktoś zgarnął twoje marzenia. Lotto. Wszystko przed tobą.
Delicje są teraz pełne nagród. Szukaj zdrapki. Do wygrania sto tysięcy złotych, pięć Fiatów Seicento i dwadzieścia tysięcy puszek na delicje. Delicje. Zjedz, zdrap i nagrodę złap.
Mamo! Mamo! Mamo,
Nie tak szybko, boli mnie głowa.
Nie pozwól, aby ból cię spowolnił. Nowy Nurofen Ultra Forte uwolni cię od bólu w przyspieszonym tempie. To unikalne połączenie skutecznej dawki leku i płynnej kapsułki, dzięki czemu lek wchłania się ultra szybko.
Już mi przeszło!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Ultra Forte dwa razy szybciej trafia w ból.